W najbliższych dniach ruszy inwestycja związana z budową mostu na Odrze w Pomorsku koło Zielonej Góry. Umowa o wartości niespełna trzystu milionów złotych została podpisana w Urzędzie Marszałkowskim. To duża inwestycja i ogromny wysiłek finansowy, mówi Marcin Ogorzałek, dyrektor Zarządu Dróg Wojewódzkich w Zielonej Górze.
Proces przygotowawczy do tej inwestycji, czyli proces projektowy, trwał między dwa tysiące dwudziestym a dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Następnie Zarząd Dróg Wojewódzkich złożył skutecznie wniosek o dofinansowanie do tej inwestycji z budżetu państwa. To jest osiemdziesiąt procent wartości inwestycji, niebagatelna kwota całościowa dwieście dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych, z czego budżet państwa to dwieście trzydzieści sześć. Ogromny, ogromny wysiłek województwa, finansowy również, ponieważ pięćdziesiąt dziewięć milionów zabezpieczyć w budżecie województwa to było ogromnym wyzwaniem.
Przetarg na budowę wygrała firma P O R R Polska, która zapowiada natychmiastowe rozpoczęcie prac, deklaruje Piotr Sarnowski, dyrektor Regionalnego Oddziału Przedsiębiorstwa.
Zamierzamy przejąć plac budowy, no i deklaruję, że jesteśmy dobrze do tego przygotowani. Tam mamy kilka obiektów mostowych. Tym, tym najdłuższym obiektem, który właściwie rozpala wyobraźnię i powoduje, że ta inwestycja jest tak duża, jest obiekt M zero przez rzekę Odrę. To jest obiekt siedmioprzęsłowy o długości czterystu dwudziestu sześciu metrów. Najdłuższe przęsło, przęsło nurtowe ma sto trzydzieści metrów. To jest taki obiekt bez precedensu. Według naszej wiedzy jest w technologii, w której będziemy realizowali ten obiekt, będzie wykonywana w Polsce jeszcze tylko jedna inwestycja.
Most w Pomorsku będzie częścią nowego układu komunikacyjnego wraz z zachodnią obwodnicą Zielonej Góry na południe od niego oraz drogami po północnej stronie w kierunku Krosna Odrzańskiego, a także nowym łącznikiem z drogą ekspresową S trzy. Budowę łącznika wesprzeć ma Ministerstwo Obrony Narodowej, ale szczegółów dotąd nie ustalono.